Tarotowy Kącik Amelii. Witam Was serdecznie. Chciałabym podziękować za to, że jesteście razem ze mną, za lajki, za komentarze, za to, że jesteście zaciekawieni moimi rozkładami. Oczywiście, jeżeli chciałabym Was prosić, jeżeli macie jakieś pomysły na czytania, to bardzo proszę, ja jestem otwarta. Także możemy posprawdzać różne aspekty Waszego życia. Mam jeszcze kilka takich informacji. Moja przyjaciółka zajmuje się biżuterią i robi przepiękne wisiory. Jak również bransoletki. Tu jest taki przepiękny wisior. To są wszystko naturalne kamienie. Zapewniam, że mają bardzo dobrą energię. Noszę, więc ją czuję. Bransoletki również. Znajomi, którzy nie są uduchowieni, ale noszą tą biżuterię, również czują dobrą energię. Także jest. Jeżeli macie ochotę zakupić, bardzo proszę o kontakt monika@tylkodobraenergia.pl. Przyniesie Wam na pewno pozytywne wibracje. Jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne u mnie, czytanie w języku polskim lub w języku angielskim, bo jest taka możliwość, bardzo proszę o kontakt ze mną. amelia73.tarot@gmail.com. A ja mam dzisiaj dla Was taki rozkład, ponieważ czytam te komentarze. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna, że macie kontakt ze mną. I tam się często zastanawiacie, jak na YouTubie, jak również na TikToku, czy warto walczyć o tą relację, o tego faceta, o tą kobietę. Czasami czas upływa, nic się nie dzieje, ale w sercu czuję, że to jeszcze nie koniec. Ja uważam, że wiadomo, kiedy warto odpuścić. Ja tak uważam, ale jeżeli macie wątpliwości, jeżeli się zastanawiacie, czy może ta walka już jest bez sensu, bo ten ktoś już sobie odpuścił, no, takie rzeczy się czuje, ale jeżeli macie wątpliwości, przygotowałam dla Was dwa rozkłady, żeby tarot pomógł w podjęciu decyzji, może nakierował, pokazał drogę. To są takie krótkie rozkłady. Oczywiście karty anielskie, które dają odpowiedź, tak lub nie. Przeszłość tej relacji, co pomoże Wam wybrać grupę, czy to będzie rezonowało z Wami, czy nie. Rozkłady są ogólne, ale ja uważam, że skoro tutaj trafiliście, to pewnie jest w tym przekazie coś dla Was, co możecie wynieść dla siebie. Tak to wygląda. Przyszłość tej relacji w jednej grupie i w drugiej i ewentualny wynik tej relacji. Oczywiście energie są na najbliższy czas, są 2-3 miesiące, nie więcej. Nie myślę, żeby tarot pokazał na taki długi okres czasu. Jestem przeciwnikiem takich rozkładów na rok, ponieważ te energie się tak zmieniają, każdy z nas ma wolną wolę, może w każdej chwili zmienić decyzję, tak również ta osoba, z którą mamy kontakt i o którą pytacie, również ma wolną wolę, więc wydarzyć się może wszystko. Więc załóżmy, że 2-3 miesiące, nie dłużej. Oczywiście czas jest ruchomy, jak najbardziej. Wybierzcie sobie grupę, pierwszą czy drugą. Możecie też podczas czytania przyszłości Zorientować się, co z Wami rezonuje i wtedy dokonać wyboru. To już zależy od Was. Jak najbardziej. Albo intuicyjnie, to intuicja jest bardzo ważna i pierwsza myśl jest właściwa, jak zawsze. Przekonujemy się później po czasie o tym, że a nie, jednak pomyślałam sobie, że grupa pierwsza, ale wybrałam grupę drugą, a jednak ta grupa pierwsza rezonuje ze mną bardziej. Także albo intuicyjnie, albo właśnie poprzez taki wybór. No tak, to chyba wszystko, więc zaczynamy. To jest druga grupa, ja sobie ją odsunę troszeczkę. Zaczniemy od pierwszej. To jest odpowiedź, taka krótka, anielska odpowiedź. Karty są przepiękne. Posłuchaj swojej intuicji. Więc ktoś, kto wybrał grupę pierwszą, tą intuicję ma rozwiniętą i powinien korzystać z tego, że są potrzeby. I będzie jakaś okazja. I ta okazja może być do rozmowy z tą drugą osobą. W zależności od tego, co Wam ta intuicja podpowiada. Na pewno będzie jakaś okazja. Myślę, że do rozmowy, ale może być też okazja do poznania kogoś innego. Jakiś wyjazd, podróż, cokolwiek, spotkanie. Może być jakaś taka okazja. To, co Wam intuicja podpowiada. Najlepiej. Ja nie wiem, no Wy musicie wiedzieć. Ale może karty coś podpowiedzą więcej. Przeszłość tej relacji. Przyszłość tej relacji. No, było bardzo dobrze. Bardzo dobrze. W przeszłości było, można powiedzieć, wspaniale. Jeżeli pytacie o kogoś, z kim byliście w małżeństwie albo w takim poważnym związku, to było naprawdę dobrze. Później tak jakby siła tej miłości zmalała. To nie jest tak, że zaczęło się mocno sypać, ale już nie było tak bardzo dobrze. Coś poszło nie tak, ale nadal było uczucie. Nadal dwie osoby się szanowały, darzyły się uczuciem, chciały sobie podarować nadal ten kielich. Już z mniejszą siłą, ale to uczucie się nadal tliło. A później, tak jakby można powiedzieć, no nie wiem, no ten świat taki materialny za bardzo zaburzył to wasze uczucie, czyli takie życie codzienne, pranie, gotowanie, sprzątanie, praca, takie przyziemne sprawy, może jakieś problemy finansowe sprawiły to, że się zastanawiacie, czy warto walczyć, czy po prostu jest możliwość wrócić do tego, co było wcześniej, czyli do tego dobrobytu. Czy warto o to walczyć? Zobaczymy w przyszłości.
Przyszłość rysuje się w ten sposób, że to uczucie w Was jest do tej osoby nadal silne, na tyle, to znaczy silne, na tyle silne, że będziecie chciały lub chcieli zawalczyć o to, ale nie wiem, albo ta druga strona nie będzie chciała podjąć rozmów, albo ten ogień już nie będzie na tyle silny. W każdym bądź razie tarot tutaj pokazuje, że no, że się nie uda, że będziecie chcieli odejść z tego, że okaże się, że te kielichy już są puste, albo na tyle puste, że na chwilę obecną lepiej się będzie odsunąć i dać czas tej drugiej osobie na przemyślenia, ponieważ jeżeli są dwie osoby, a tylko jedna osoba ciągnie ten wóz miłości, to za dwie osoby nie uciągnie. W końcu to koło się oderwie albo cokolwiek się wydarzy i po prostu będzie kraksa. No. Walka jest, w przyszłości będziecie chcieli zawalczyć o to. No tylko tyle, że sobie dołożę kartę. Czy ta druga osoba będzie chciała... To wychodzi tak, że ta druga osoba, wy wychodzicie z uczucia, a ta druga osoba, jeżeli patrząc na to z punktu widzenia takiego damsko-męskiego, no to po prostu wydajecie miłość, a ktoś chce seksu. Chce tej namiętności, chce tych emocji silnych i trochę się tak jakby po prostu mijacie. Walczycie o coś, co po prostu ta druga osoba nie chce wam dać, ponieważ ona chce czegoś innego. I z tego powodu postanowicie odejść. Może nie na zawsze, może na chwilę obecną, ale stwierdzicie, że no nic tu po mnie, no to ja mam dla ciebie serce dla dłoni, a ty po prostu chcesz ode mnie czegoś innego, nie? Czyli po tej nocy przychodzi dzień i ta osoba mówi, no to dobra, to ja mam już swoje sprawy, a ty nadal chciałabyś, czy chciałbyś, żeby to po prostu trwało. Potencjalny wynik. Potencjalny, czyli po prostu nie musi tak być. To jest tylko, oczywiście wszystko od was zależy, ale potencjalny. Potencjalny wynik jest taki, że będziecie się nad tym zastanawiać, zastanawiać, zastanawiać dosyć długo, ale nie zrezygnujecie do końca. Czyli to tak jakby było spójne z tym, będziecie się zastanawiać, będziecie szukać może sposobu po tym odejściu, będziecie się zastanawiać, jak znaleźć sposób, żeby nawiązać kontakt ponownie.
I znajdziecie ten sposób. Będzie właśnie jakaś okazja, coś się wydarzy. Coś się wydarzy na takiego, na tyle fajnego, że po prostu, że poczujecie moc kreacji. Czyli ja będę sobie teraz kreował tą rzeczywistość. Była burza, minęliśmy się troszeczkę, ale nadal piłka jest w grze. Nadal ja chcę. Zobaczymy, czy ta druga strona też będzie chciała. Tak, jak najbardziej. Tylko tyle, że żebyście mieli tą świadomość, że jeżeli będziecie walczyć o to, zastanawiać się i szukać sposobu, ta okazja się, ten sposób się znajdzie. Ten taki moment, kiedy będzie się można wstrzelić, się znajdzie, ale ta osoba swojego podejścia nie zmieni, bo nadal będzie chodziło o romans, o seks, o namiętność, o emocje, co też jest fajne i co daje po prostu dużo frajdy w życiu, tylko tyle, że po prostu, że to serce na dłoni już nie bardzo będzie pasowało, ponieważ znowu się spalicie. No. Tak to wygląda. Czyli ta osoba po prostu, no ludzie się rzadko zmieniają, no, swoje podejście mogą zmienić, ale tak naprawdę się rzadko zmieniają, więc jeżeli to jest facet, który po prostu potrzebuje tych fajerwerków w życiu, to on się po prostu nie zmieni. No. On może wam pokazać się od innej strony, żeby uzyskać to, co chce, ale podejście będzie miał takie samo. Czyli to, czy warto, to już zależy od was. Karty pokazują, jak będzie. Będzie okazja ku temu, jak najbardziej. Będzie można sobie wykreować, więc jeżeli będziecie w separacji po tym odejściu, to będzie można sobie wykreować ten czas, kiedy takiego pogodzenia, kiedy na przykład, nie wiem, na imprezie się spotkacie, ale znów w ofercie jest tylko seks. Więc jeżeli wam to pasuje, wchodźcie w to jak najbardziej. A jeżeli nie, no to może czas się rozejrzeć za kogoś innego. Decyzja należy do was. To jest grupa pierwsza. Ale ogólnie fajna karta. Sobie łyknę herbatki. Grupa druga. Zobaczymy, co w grupie drugiej. Powtarzam się, ok. Odpowiedź na wasze pytanie, czy warto zawalczyć o tą osobę, o tą relację, może nie o tą osobę, o tą relację. Czy warto zawalczyć? Zdobądź więcej informacji. Niewłaściwy moment. Czyli, ale to jest ważne słowo moment. To jest po prostu moment, czyli ten czas nie jest właściwy, żeby zawalczyć. To nie znaczy, że później nie będzie. Zaraz się zobaczymy, jaka jest przeszłość, co tu się wydarzyło i w przyszłości, potencjalny wynik. Ale chodzi o to, że nie ten czas i po prostu musisz się dowiedzieć, dlaczego akurat ten czas nie jest dobry. To może być z wielu powodów. Może ta osoba być na przykład teraz, nie wiem, na wakacjach i jest trudno dostępna.
Bo się chilluje i nie myśli o innych sprawach, albo jest w pracy, jest bardzo zajęta, bo nadrabia stracony czas, albo jest czymkolwiek zajęta. No niewłaściwy moment, ale tylko moment. Tylko moment. Zobaczymy przyszłość. Ja już wiem teraz, czemu to jest niewłaściwy moment. W przyszłości za dużo myślenia, za dużo, za dużo, za dużo. Dobra wiadomość jest taka, że już po prostu tak dużo myśleliście o tym, was tak bardzo to myślenie o tej sytuacji, o tej relacji przygniotło, że już gorzej być nie może. Dobrnęliście do punktu, kiedy po prostu przybiło was do ściany. Już gorzej nie będzie. Już gorzej nie będzie. Poczuliście ten brak tej osoby. Może ta osoba po prostu nie jest dla was, dlatego i to jest walka z wiatrakami. Być może, może tak będzie. Ale może niekoniecznie daje wam na przykład znać, że nie jest dla was, tylko was tak na przykład łudzi. I dlatego ciągłe jest po prostu myślenie o tym, dlaczego nie dzwoni, dlaczego nie pisze, przecież nie dałam mu powodów, nie dałem jej powodów. No. Są takie osoby, które grają z nami nie fair. Ja nie mówię, że tutaj tak jest, ale czasami tak jest, że po prostu, że nie są z nami, może nie tyle, że nie fair, tylko nie są z nami na tyle szczere, że nie dają nam konkretnie jasny sygnał, że po prostu nie, ja cię nie chcę i wtedy my się wycofujemy. A tutaj może być sytuacja taka, że cały czas się gdzieś mieli, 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 wy macie nadzieję, rozkminiacie, myślicie, wieczorem zamiast spać to też myślicie, dlaczego nie napisał, dlaczego nie odpisałam. Może być ktoś, kto manipuluje, chociaż diabeł się tu nie pokazał, więc tutaj nie wiem, w każdym bądź razie wracając do tego, do tej przeszłości, było rozczarowanie, było zubożenie. Trudne momenty, na pewno bardzo trudny czas. Jest sąd ostateczny, czyli po prostu doszło do takiego momentu, że no to słuchaj kolego, albo w prawo, albo w lewo, albo koleżanko, albo miśku. No, albo w prawo, albo w lewo, bo tak jak teraz, to ja już nie chcę żyć, no. Tak jak się teraz czuję, to już się nie chcę więcej czuć. Nie chcę być w tym miejscu, mam już dość, mam po kokardkę tej sytuacji. Czuję się źle, czuję tak, jakby mi ktoś zabierał czas, energię do życia, chęci do życia wręcz. To jest coś takiego. Całą radość życia ktoś wam bardzo starał się zabrać, ale nie udało mu się do końca, bo skoro jest sąd ostateczny, to znaczy, że postanowiliście zrobić z tym porządek i powiedzieć, że ja tego nie chcę. Oddaj mi moją radość życia. A przyszłość? Trudne energie, ale właśnie to ale jest najważniejsze. To jest tak jak tutaj ten, zwróciłam uwagę, że to jest moment, nie? Że to był taki czas, to jest przeszłość, to się już skończyło, postanowiliście zrobić z tym porządek i to jest bardzo fajne, że zawalczyć o siebie. Zobaczymy, czy o tą relację w przeszłości.
W przyszłości no przede wszystkim pokazała się karma, czyli relacja karmiczna, czyli relacja karmiczna trudna, z tych trudniejszych. Macie coś do przerobienia. Są różne karmy i przeróżne lekcje, które musimy przerobić. Przede wszystkim ja tak myślę, że chodzi o to, żeby pokochać siebie. W bliźniaczych płomieniach tak jest, że po prostu, że głównie tych ludzi spotykamy na swojej drodze w takim momencie, kiedy ta wiara w siebie jest dosyć mała i ta osoba nam pokazuje, że zanim tak bardzo będziesz chciał mnie dać tą miłość, daj ją sobie. Tutaj macie jakąś karmę, to macie z tą osobą po prostu karmę i musicie coś przerobić. Nie mam pojęcia co, to wy będziecie wiedzieć. A jeżeli nie, to się na pewno dowiecie, bo jeżeli nie, to ta karma do was wróci, będziecie to przerabiać w nieskończoność. W tym życiu, w następnym, albo i nie. Może przerobicie to wcześniej. W każdym bądź razie ta sytuacja ulegnie transformacji całkowitej, ponieważ równowaga jest mocno zaburzona. Czyli to może być ta sytuacja, że ktoś wam na przykład nie chce być z tobą, ale ja ci tego nie pokażę, czyli na przykład będę odpisał na twoje wiadomości, ale tak naprawdę cię nie kocham, ale nie dam ci odejść. Będę cię trzymał przy sobie, chociaż nic od ciebie nie chcę i nic ci nie chcę zaproponować, nic ci od siebie nie chcę dać, ale ty nie możesz ode mnie odejść. Nie możesz ode mnie odejść, ale ja ci... No są takie sytuacje. I ty się tak, człowieku, z drugiej strony bujasz, nie wiesz. No tu byś, tutaj on w zasadzie jest, ale tak jakby go nie było. No. I w przyszłości będzie tak, że no mocno postanowicie wziąć sprawy w swoje ręce. Naprawdę mocno. I cała ta wasza relacja przejdzie transformację i przejdzie tą transformację. Wtedy się okaże dla tej drugiej strony, że, no, że żarty się już skończyły, że to jest relacja karmiczna, czyli to nie jest też tak, że dla tej drugiej osoby to jest, że to spłynie jak po gęsi, że to jest bez znaczenia. No nie jest też tak. Bardzo macie silną energię tutaj. Bardzo, bardzo. Ja sobie tylko dołożę taką jedną kartę. Między wami jest bardzo silny przepływ. I się zastanawiam, czy nie jest tak, że naprawdę, że czujecie siebie energetycznie. Może tak być.
Tak, no właściwie można powiedzieć, że to się potwierdziło tutaj, ponieważ po tej transformacji, ale to nie jest transformacja, nie taka zmiana, że nie wiem, dogadamy się na chwilę i będzie dobrze. Nie, bo ten właśnie niewłaściwy moment jest teraz z jakiegoś powodu. Może ta osoba nie chce rozmawiać albo nie chce widzieć tego, co się dzieje, ale może, albo może nie obchodzi ją to, że wy cierpicie. W każdym razie w przyszłości dotrze do niej, dojdzie do jakiejś takiej rozmowy poważnej i będzie całkowita transformacja waszej relacji. Całkowita. Nie wiem, na zasadzie takiej, że wy się wycofacie, a ta osoba nagle poczuje, że może was stracić i zacznie zabiegać. Może tak być, że po prostu w momencie, kiedy tracimy, to jeszcze nie straciliśmy, ale tracimy, to nagle zaczyna nam zależeć bardziej, bo w środku wszystko boli, bo serce pęka. W każdym bądź razie wiatr zmian nadchodzi. I jak to się zmieni, to będzie jakieś działanie, ale takie dobre działanie, ale całkiem nowe. Całkiem nowe. Musi dojść do tej transformacji. Tu w przyszłości pokazane jest, że dojdzie. I wtedy ten wszechświat, to przeznaczenie, które jest wam przeznaczone jest, będzie mogło zadziałać. No. Ja wam tego życzę, bo ta transformacja jest wam tutaj potrzebna, bo nie trzeba siedzieć tak w tej głowie za bardzo. Bo szkoda tego życia właśnie. Szkoda tego momentu, kiedy ktoś wam to radość życia odbiera. Ja coś wiem o tym naprawdę i to nie jest dobre. Potencjalny wynik. No, potencjalny wynik jest bardzo dobry. Z tych wszystkich kart po prostu jest najlepszy. W ogóle jest bardzo dobry. Jest głupiec, czyli sam początek, czyli po tej transformacji mówimy, dobra, koniec. Fuh. Było bardzo trudno, było bardzo ciężko. Z jakiegoś powodu, nie wiem, nie mogliśmy się dogadać, może chodziło o władzę, no nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. Zaczynamy wszystko od nowa. Zaczynamy wszystko od nowa i to jest tak jakby nagle ta osoba mówi, właśnie to, co ja mówiłam wcześniej, że jak poczuje, że was zacznie tracić, to pomyśli sobie, no nie, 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 przecież ja tutaj, przecież tak naprawdę to ja sobie nie zdawałem z tego sprawy, że tak mi będzie źle, jak ciebie w moim życiu nie będzie. Ja was tego nie namawiam, żeby tak manipulować, ale może być taka sytuacja. W każdym bądź razie przyjdzie do was z uczuciem. Zacznijmy od nowa, zacznijmy jeszcze raz, ale po tej transformacji, po tym po prostu całkowitym takim przeoraniu głowy. I wtedy się okaże, że wasza relacja ma moc. Moc, siłę, że jest naprawdę fajnie. Czyli macie dużo do przerobienia. Na pewno to będą trudne rozmowy, trudne spotkania, ale w tej grupie ja uważam, że naprawdę warto. Nie w tym momencie, na spokojnie poczekać w przyszłości, ale naprawdę warto.
Nie odpuszczać, zawalczyć. Jak najbardziej. Ja mam tu ochotę jeszcze jedną kartę wyciągnąć. Nie wiem dlaczego, zobaczymy. Może do tej pierwszej grupy też. Losuję Wam karty anielskie. Co aniołki podpowiadają? To jest dla pierwszej grupy. Dla drugiej grupy. Dla drugiej grupy przeczytam, ponieważ jestem przy drugiej grupie. Piękno. Świat zewnętrzny stanowi odbicie Twojej duszy, dlatego skoncentruj się na swoim wewnętrznym pięknie, na swoich zaletach, dobroci, uzdolnieniach i talentach. Pamiętaj, że to, czemu poświęcasz uwagę, wzrasta i rozwija się. Każdy człowiek nosi w duszy cząstkę piękna, poszukuj jej w innych, przypominaj im o ich dobrych stronach, a dzięki Tobie doznają oświecenia. Otaczaj się ludźmi, przedmiotami o pięknych wibracjach, gdyż wszystko, co jest wokół nas, ma na nas wpływ. W miarę jak coraz mocniej zestroisz się z samym sobą, innymi ludźmi, naszą planetą, twój rezonans także stanie się piękny. Blask twojej duszy będzie poruszać ludzi. Afirmacja dla grupy drugiej. Zdaję sobie sprawę z piękna, które jest we mnie i w moich bliźnich. No, super sprawa. Przemyślcie sobie to, bardzo proszę. Dla grupy pierwszej szansa. Na drodze życia każdego z nas pojawiają się różne okazje. Okazje. No patrzcie. Okazje. Jak w to nie wierzyć? Wyciągnięcie tej karty zapowiada pojawienie się w Twoim życiu szansy. Od Ciebie zależy, czy ją wykorzystasz, by osiągnąć wielkie korzyści. Bądź czujny, świadomy i gotowy. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazję, jeśli zapukasz do wielu drzwi. Jedne z nich, to nawet była karta, że macie duże możliwości. Dlatego pamiętaj, jedne z nich z pewnością się otworzą. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazję. Jeśli zapukasz do wielu drzwi, jedne z nich na pewno się otworzą. Dlatego pamiętaj, by być wytrwałym. Być może teraz otworzą się przed tobą drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wycisz swój umysł i poproś anioły o pomoc. Zawsze pomagają. Naprawdę, zawsze pomagają. Proście o pomoc, bo zawsze pomagają. Nigdy wam nie odmówią. Każdy z nas ma przewodników duchowych, którzy są dla nas i nam pomagają. Współpracujcie z tymi aniołami. Afirmacja dla grupy pierwszej. Jestem gotowy wykorzystać wszelkie szanse. Super sprawa, naprawdę. Jak to rezonuje. Coś wam się pojawi. Oczywiście trzeba być czujnym, nie można się zamykać, ale na pewno coś jest dla was.
Czyli warto poczekać. Ja Wam bardzo dziękuję. Bardzo ciekawe były obydwa te rozkłady. Mnie to też sprawia ogromną frajdę. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli coś Was interesuje, to piszcie komentarze, bo ja będę robiła takie czytania, albo piszcie do mnie w informacjach prywatnych, będziemy się umawiać na czytania prywatne, albo cokolwiek macie mi do powiedzenia, niekoniecznie to muszą być czytania prywatne, po prostu, albo chcecie się czegoś dowiedzieć, to też piszcie do mnie. Jestem otwarta, bardzo kontaktowa i bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Ja dopiero zaczynam, ale oczywiście te początki nie są łatwe, ale fajne, ciekawe. Ja się rozkręcam coraz bardziej, także bądźcie ze mną. Życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego, jak najlepszego. Pa, pa.